Niskokaloryczny makaron? Nic prostszego. Poznajcie japońską sałatkę z makaronem konjac. Makaron przygotujcie zgodnie z instrukcją na opakowaniu. A teraz sos. Posiekajcie drobno papryczkę chili i czosnek. Połączcie to z olejem sezamowym, sosem teriyaki, sezamem, sosem sojowym, cukrem, octem ryżowym i odrobiną oleju rzepakowego. Sos gotowy. Teraz poszatkujcie czerwoną kapustę bardzo cienko. Z ogórka wytnijcie gniazda nasienne i pokrójcie bardzo drobno w słupki. Kapustę i ogórka przełóżcie do dwóch misek i polejcie przygotowanym sosem. Dokładnie wymieszajcie i odstawcie na kilka minut. Teraz tofu. Pokrójcie w grubą kostkę, usmażcie na patelni i polejcie odrobiną sosu, kiedy tofu jest jeszcze ciepłe. Gniazda nasienne z ogórków też nam się przydadzą. Drobno je posiekajcie i dodajcie do pozostałego sosu. Przygotowany makaron polejcie pozostałym sosem i dokładnie wymieszajcie. Wszystkie składniki gotowe. Ułóżcie więc je obok siebie w misce, dodajcie uprażony sezam oraz listki kolendry. I pełna smaku sałatka z makaronem konjac gotowa.